Przewodnik po zaświatach. Co powinieneś wiedzieć, zanim przejdziesz na drugą stronę. Autor Marek Szwedowski. Czyta Marek Szwedowski. Życie tu na ziemi jest największym etapem przed wspaniałą podróżą w zaświaty. Serdeczne podziękowania dla wszystkich, którzy byli dla mnie natchnieniem do napisania tej książki. Szczególnie dziękuję Grzegorzowi Dymkowi za jego wytrwałość i pomoc w redakcji tekstu. Do wydania książki by nie doszło, gdyby nie pomoc i wsparcie mojej przyjaciółki Doroty. Dziękuję. Przedmowa. Szanowni Państwo, drodzy czytelnicy, podróżnicy. Dedykując nam wszystkim ten przewodnik po zaświatach, przedstawiam naszym oczom zapowiedź fantastycznej podróży, wyprawy życia, która przytrafi się każdemu z nas, bez względu na to, czy w to wierzymy, czy też nie. To jest tak pewne zdarzenie, jak nic innego na tym doczesnym świecie. Znamy je wszyscy, bo odkąd urodziliśmy się i za sprawą naszych rodziców pojawiliśmy się na ziemi, to nieuchronnie do niego zmierzamy i paradoksalnie, bez względu na to, jakie podejmujemy działania lub ich nie podejmujemy, z każdą sekundą przybliżamy się do tej chwili. Mówię tutaj o śmierci, która na przestrzeni lat, wieków i tysięcy lat, w zależności od kultury, tradycji, obyczajowości i nurtów religijnych i filozoficznych oraz naukowych i pseudonaukowych metod i narzędzi poznawczych, nabierała kształtu, rangi, aż po precyzyjny wymiar końca, rozstania, pogrzebu, przejścia jednostkowej apokalipsy, wirtualizacji doczesności życia wiecznego, kary lub nagrody itd. To wszystko skądnikąd już wiemy, ba, zostało to już wszystko wielokrotnie i w najróżniejszy możliwy sposób opisane. A zatem po co ten przewodnik, skoro już to znamy i skąd pomysł, że to ma być właśnie jakiś przewodnik? Czyżby nie o śmierci, a raczej o życiu? Może zadajemy pytanie inaczej. Co to za nowa pozycja w naszej literaturze? Wreszcie kim jest jej autor i dlaczego właśnie postanowił pisać w ten sposób w czasach, kiedy wszystko zostało już napisane? Jaki to ma sens? O tym już za chwilę. Drogi mój czytelniku, pomysł i materiał na ten przewodnik duchowy zbierał się autorowi przez ponad 30 lat jego życia i doświadczeń z pracy z ludźmi. I zabrzmi to może niewiarygodnie, ale z ludźmi po tej i po tamtej stronie. Szok. Cóż to oznacza?
Otóż autor, pracując z osobami, pomagając im w różnych momentach, często tragicznych sytuacjach życiowych, które ich dotykały, wielokrotnie występując jako medium lub posługując się dostępnymi i znanymi mu technikami, metodami, np. EVP, komunikował się z nieżyjącymi, już bliskimi, aby uzyskać ważne dla nich informacje, wskazówki, o które prosili. W trakcie tych seansów, bardzo często początkowo nie dowierzając, uzyskiwali potwierdzenie, autoryzację, że ich zmarli tak naprawdę wcale nie zmarli, ale nadal żyją. Paradoksalnie żyją po tamtej stronie i ponad wszelką wątpliwość istnieją i na dodatek mają wiele do powiedzenia. Szanowni Państwo, niesamowita jest ta wiedza, ale jeszcze bardziej zdumiewające i fascynujące jest to, co oni, ci zmarli, mówią nam żyjącym w czasie tych kontaktów. Autor w niesamowity sposób uporządkował i zebrał to wszystko w poszczególnych rozdziałach, które tworzą przewodnik. Poszczególne rozdziały można czytać w dowolnej kolejności, według własnego uznania, ponieważ ich kolejność nie ma znaczenia. Liczy się natomiast kompletność przedstawionej tutaj wiedzy. Tak jak sięgając po tradycyjny przewodnik, kiedy planujemy wybrać się w podróż, czytamy go i sukcesywnie się do wyjazdu przygotowywujemy. Ale tym razem stawka jest nieporównywalnie wyższa, bo idzie o najwspanialszą podróż naszego życia, wyprawę na drugą stronę. Drogi czytelniku, ale o tym, czy ta droga będzie rzeczywiście dla Ciebie najwspanialsza, czy też nie i w ogóle jak to będzie, co będziesz robił, jak się już tam odnajdziesz, decydujesz Ty sam. Autor jedynie konsekwentnie udostępnia tę wiedzę w formie przewodnika i tylko od Ciebie zależy, czy z tego zasobu skorzystasz. Na koniec, składając autorowi podziękowanie za tak wspaniały dar treści, którą zechciał się z nami podzielić, zachęcam do lektury. Twój świadek.